Udało mi się zamówić coś, co jakby miałem okazję już spróbować i wywarło na mnie dość pozytywny wpływ. Jeżeli chodzi o rynek koreański, to Dunkin, czyli ta firma, co robi pączki, w sumie to w jakiś sposób mnie zaskakuje, i kawy, przynajmniej ja ich z tym kojarzę, zrobiła popcorn na rynek koreański i jakby miałem okazję próbować jednego popcornu na ten moment od nich, który łączył, nazwijmy to, karmel i ser. No nie do końca powiedziałbym, że tam był super odwzorowany karmel, albo że w ogóle możemy mówić tam o karmelu, natomiast to połączenie, a i karmel był też zastąpiony tam czymś słodkim. I połączenie sera, które było dość przyzwoite, i czegoś słodkiego naprawdę robi roboty, tym bardziej, że te smaki gdzieś tam nie były zlepione w całość, tylko najpierw był ser, potem coś słodkiego, więc jakby to była dla mnie naprawdę taka dość duża ciekawostka smakowa. Samo połączenie dla mnie było nieoczywiste, a to, że bazowało na dobrze znanych mi smakach, też na pewno chyba przyczyniło się do tego, że gdzieś tam pozytywniej to odebrałem. W tym wypadku wydaje mi się, że jest dość bardzo dobrze znany smak, no bo to jest green onion i cheese, <clears throat> no czyli taki klasyk, cebulka z serem, cebulka z zioła, w sensie zioła z serem, no jakby tych smaków tego typu w Polsce na przykład jest dość dużo, w sumie nie wiem, w Stanach podobnie. A jeżeli chodzi o narrację w Korei, to samo to połączenie smaków jest nazywane, że to jest tam innowacyjne. No i wiadomo, tu są różne narracje, że to jakaś słodkość sera i tam wyraźna nuta zielonej cebulki. W jakiś sposób to też pokazuje, jak no, jeden smak w różnych częściach świata może być w różny sposób odbierany. Jeżeli faktycznie ja nie żyję w Korei, nie wiem, ale przyjmijmy, że jeżeli te narracje na necie są prawdziwe, no to jeżeli tamto takie połączenie ser i cebulka jest traktowane jako coś innowacyjnego, no to też pokazuje jakby, że ten smak no, nie jest tam jakoś turbo popularny. Natomiast jeżeli chodzi na przykład o Polskę, no to wydaje mi się, że ten smak jest dość powszechny i bardzo, ale to bardzo często spotykany. No i sama jakby nazwijmy to ta koncepcja, jak ten sam smak w różnych miejscach świata może być mniej lub bardziej popularny, jest dla mnie po prostu ciekawa. Oczywiście można by to śledzić, ale jestem zbyt leniwy, po prostu najzwyczajniej w świecie na to zwracam uwagę i fajnie, że będę mieć okazję to spróbować. Cieszę się oczywiście, ten smak, ta pomysł na smak w jakiś większy sposób mnie nie ekscytuje, ale ciekawi mnie, jak to ograli, tym bardziej, że no, ten popcorn wcześniejszy, który miałem okazję spróbować, no smakował mi, ale z drugiej strony no, też nie uważam, że to było jakieś takie smakowe mistrzostwo świata, tak jak wtedy wspominałem, bardziej chodzi o nieoczywiste połączenie smakowe niż o konkretną realizację smaków. No ale jak w tym wypadku zrobią taki klasyk, to nie wiem, dlatego biorę się za próbowanie, no i się przekonamy. Dobra, jestem po spróbowaniu, realnie prezentuje to się tak i tak jedząc to, próbując, pomyślałem sobie w sumie o jednej ważnej rzeczy, ja tam mówiłem ser i żeby była jasność, tu nie chodzi o żółty ser przede wszystkim, jakby no to ten smak, to połączenie sera, tak jak to nazywałem, i jakiejś zielonej cebuli, no to taki fromage najzwyczajniej w świecie. Wydaje mi się, że to jest lepsze określenie, możliwe, że błędnie używałem Raczej na pewno mogłem wprowadzać błąd, stwierdzając, że to jest jakieś połączenie właśnie, nie wiem, sera czy i cebulki, no jakby nie, to jest połączenie takie, które u nas nazwane jest fromażem i dalej uważam, że to jest dość taki na przykład w Polsce powszechny smak i to nie jest nic unikalnego. Swoją drogą nie znam koreańskiego, ale wnioskuję po tyle opakowań, no bo na, nie wiem, czy to uda się pokazać, na wcześniejszym smaku też był ten pączek. Możliwe, że w Korei były też pączki w Dunkin' Donuts o tych smakach. No w sumie ciekawe, chętnie bym spróbował, no ale wiadomo, że nie będzie mi dane. Ale wracając do tego. Tak, to jest jakby taka wariacja, tak bym określił, jeżeli chodzi o koncepcję fromage. Jeżeli ktoś się otwiera, to faktycznie czujemy taką zieloną cebulkę. To nie jest zapach cebuli, tylko tej zielonej dymki, więc jakby to jest spoko. Natomiast jeśli chodzi o smak, to z jednej strony otrzymujemy no, dość przyzwoity, nawet smaczny smak tej właśnie cebuli dymki, zielonej cebuli, który jest łączony z dość dużą dawką słodyczy, która nie wiem za bardzo w czym ma swoje źródło, bo creamy cheese, no to raczej no, nie kojarzę tego, że to jest coś słodkiego. Oczywiście w Korei mogą to kojarzyć z czymś słodkim, natomiast jeżeli chodzi o mnie, no to raczej na pewno nie powiedziałbym, że to jest cokolwiek słodkiego i ta słodycz w jakiś sposób mnie zaskakuje, więc <clears throat> przepraszam, uważam, że to połączenie smaków jest równie ciekawe jak to połączenie sera i karmelu. Oczywiście no, traktuję to bardziej w formie ciekawostki smakowej. Mogłoby być to lepsze. Ten słodycz na przykład mogłaby być dla mnie bardziej dopracowana, bardziej na coś wskazywać, no bo dla mnie to nie wskazuje za bardzo na nic. No i to są blaski i cienie, nazwijmy to, tego produktu. Nie chcę już przedłużać, wydaje mi się, że to jest jedna z tych rzeczy, które po prostu gdzieś tam warto sobie spróbować, bo samo połączenie smaków jest nieoczywiste. Oczywiście to smaki samo w sobie nie są jakieś idealne, wydaje mi się, że tutaj stanowczo lepiej wypada ta cebulka niż ta słodycz, ale to połączenie gdzieś tam robi robotę. Oczywiście ta słodycz, może też to o tym warto wspomnieć, to działa trochę tak, że jak już się pojawi, bo początkowo czujemy tylko cebulkę, ale jak pojawi się słodycz, no to już towarzyszy z nami do samego końca, więc to jest dość taka intensywna słodycz, na którą no, część ludzi pewnie mogłaby narzekać. Tak się kończą jakby moje historie z próbowaniem tego. Mam jeszcze jeden smak i nie ukrywam, że z dużą chęcią go sobie spróbuję.